Niedostępność dotyka nas każdego dnia. Niektórzy żyją z nią na co dzień, inni tymczasowo. Jeszcze innych potrafi zaskoczyć w najmniej oczekiwanym momencie. Monika, studentka ekonomii, zetknęła się z niedostępnością w pociągu, kiedy wracała od rodziców. Postanowiła wykorzystać czas w podróży na przygotowanie się do sesji egzaminacyjnej i obejrzenie wykładu na tablecie. Pech chciał, że rozładowały jej się słuchawki, a nie chciała przeszkadzać pozostałym podróżującym. Niestety wykład nie został opatrzony napisami. Pozostało jej przejrzenie własnych notatek. Brak odpowiedniego dostosowania technologii na styku z klientem to nie tylko utrudnienie dla użytkownika, ale także realne konsekwencje biznesowe. Doskonale widać to na innym przykładzie. Leszek ma sześćdziesiąt lat i aktywnie korzysta z nowych technologii oraz internetu. Któregoś dnia zostawił swoje okulary do czytania na biurku w pracy. W domu próbuje zrobić zakupy przez internet, ale witryna sklepu jest nieuporządkowana i ma zbyt małe czcionki. Leszek zmienia sklep na inny, który, mimo jego wady wzroku, jest dla niego czytelny, a do tamtego pewnie szybko nie wróci. Tak wygląda codzienność tysięcy osób. Codzienność tysięcy klientów firm, także Twojej. Sprawdź dostępność swojej firmy.